Dzień pogrzebu papieża Franciszka to w Polsce dzień żałoby narodowej. Prezydent Andrzej Duda chciał w ten sposób oddać hołd zmarłemu przywódcy Kościoła katolickiego.
To jest będzie wielkie wydarzenie dla Kościoła, ale to też będzie jakby pożegnanie prezydenta z papieżem, którego pontyfikat trwał, można powiedzieć, w czasie tych dwóch prezydenckich kadencji. Prezydent Duda był jednym z tych polityków, którzy myślę, że należą do polityków, którzy najczęściej spotykali się i rozmawiali z papieżem Franciszkiem.
Żałoba narodowa ogłaszana jest wyjątkowo rzadko, najczęściej po śmierci ważnych osób lub z powodu dramatycznych wydarzeń, jak katastrofy czy klęski żywiołowe. W tym czasie m.in. flagi państwowe na budynkach publicznych są opuszczane do połowy masztu oraz przepasane czarnym kirem. Zazwyczaj odwoływane są także imprezy masowe, sportowe oraz koncerty czy wydarzenia o charakterze rozrywkowym. Zazwyczaj, ponieważ nie ma przepisu, który by to nakazywał. Tego dnia jedynie zaleca się obywatelom powstrzymanie od organizacji hucznych imprez, ale tak naprawdę jedynie od woli organizatorów zależy to, czy tego typu wydarzenia się odbędą. Nie ma więc obowiązku odwoływania np. ślubu, a nawet wesel. W tym konkretnym przypadku wiemy już, że większość wydarzeń kulturalnych, jak koncerty, spektakle teatralne czy wydarzenia sportowe, odbędą się, podobnie z kinami, mają pracować normalnie. Choć wiele osób ze zrozumieniem podchodzi do decyzji o ogłoszeniu żałoby narodowej w dniu pogrzebu papieża Franciszka, to są i tacy, którzy krytykują ten ruch władz. Aktorka Joanna Szczepkowska twierdzi, że taka decyzja jest wprost sprzeczna z konstytucją. W mediach społecznościowych zamieściła taki wpis. Nie można narzucać żałoby narodowej z powodu odejścia głowy konkretnego kościoła, konkretnej religii. Jest to sprzeczne z konstytucją. Każdy obywatel ma prawo do spędzania czasu według woli i do przeżywania bądź nieprzeżywania żałoby z powodów religijnych. Muzyk Leszek Biolik, znany z zespołu Republika, również nie kryje swojego niezadowolenia z powodu decyzji prezydenta. W emocjonalnym wpisie na Facebooku artysta zwrócił uwagę na brak odszkodowań dla osób związanych z branżą muzyczną, które poniosą straty finansowe w wyniku odwołania tego dnia części imprez. Zapłacimy za to z własnej kieszeni, z kieszeni artystów, realizatorów dźwięku, oświetlenia i obsługi technicznej. Głupie to i szkodliwe. Panowie Andrzej Duda, Donald Tusk i Jarosław Kaczyński. Może czas, byście założyli dłuższe spodnie i przestali bawić się w przedszkole, naszym kosztem. Politycy jednak nie widzą nic złego w decyzji prezydenta Dudy i premiera Tuska, aby ustalić dzień pogrzebu papieża Franciszka dniem żałoby narodowej w naszym kraju. W programie Fakt Live mówił o tym były wiceszef MSZ Marcin Przydacz z Prawa i Sprawiedliwości.
Zarówno prezydent, jak i rząd mają zgodę co do tego, że ta żałoba powinna mieć miejsce. No, mówimy nie tylko o głowie państwa watykańskiego, mówimy też o głowie Kościoła, której członkami jest zdecydowana większość Polaków.
Sobota to jest moment, w którym, jak rozumiem, chodzi też o to, żeby się troszkę zatrzymać i zastanowić się nie tylko nad sprawami gospodarczo-politycznymi, ale także i nad sprawami wartości, moralności. To, że nie było w przypadku Benedykta XVI, no Benedykt XVI w momencie śmierci nie był już papieżem, jak wie pan, przestał być papieżem wcześniej i sytuacja jest w tym sensie lekko nieporównywalna.
A co na to duchowni? Ksiądz Przemysław Śliwiński, rzecznik archidiecezji warszawskiej, w rozmowie z Faktem mówi, że jego zdaniem ten dzień żałoby narodowej jest nam wszystkim potrzebny.
Jak ksiądz patrzy na krytyczne słowa dotyczące żałoby ogłoszonej po śmierci papieża?
Patrzę na to globalnie, to znaczy z tego powodu, że widzę, jak reaguje świat, cały świat.
Mhm.
Kraje, które wcale nie są krajami wyznaniowymi, bo takich już właściwie nie ma, na całym świecie, gdzie wszystkie kraje, wszystkie głowy państw pragną wyakcentować jakoś fakt śmierci papieża poprzez również ogłoszenie żałoby narodowej albo pokazanie innego znaku, że ta śmierć rzeczywiście poruszyła również w tym świecie dyplomatycznym, w tym świecie znaków dyplomatycznych najbardziej. I pod takim względem standardów ogólnoświatowych, standardów europejskich uważam, że to jest najbardziej naturalna reakcja szacunku wobec głowy państwa watykańskiego, który nie jest tylko głową państwa, jednego z państw, ale to jest głowa Kościoła, jeden z największych autorytetów moralnych i duchowych na całym świecie. Prawdę mówiąc, uważam, że są takie wydarzenia w życiu społecznym, politycznym i z jakiegoś powodu ta żałoba narodowa, te kilka godzin dla uczczenia kogoś i różnych wydarzeń jest nam jako społeczeństwu potrzebna. Choćby po to, żebyśmy się na chwilę zatrzymali, na chwilę odpoczęli i z nowymi siłami wrócili do tego pędu, który pewnie nas czeka przed kampanią wyborczą.
W przeszłości w Polsce ogłoszono żałobę narodową po śmierci Jana Pawła II. Nie było jej natomiast, gdy odszedł papież emeryt Benedykt XVI.